Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Marcin Najman.
Siemano.
No i kurczę, nie ma tej walki z Biniem, co? Na którą cała Polska czekała.
Jakim piniem?
Cała Polska na to czekała.
Tam, przestań, przestań tam patologię.
Marcin, no dobrze wiesz, dob ale dobrze wiesz, że ludzie chcieliby to zobaczyć.
Nie. Gol, nie. Walka, nie, to, no to mają walkę z Golą.
Chleba i igrzysk.
I to jest walka.
To jest fajna walka. To jest fajna walka.
To jest zajebana walka. To jest dojebana walka.
Bo walka y, pod tym względem jest fajna, że nie macie konfliktu, ale jesteście tak, tak y, innymi personami.
Prawda, nie, prawda jest taka, że to rozegrał wszystko Bąbel. Kolegę na minę i mówi, bo ja powiedziałem, idę po wszystkich medialnych włodarzy, bo ja cały czas nie rozumiałem, o co chodzi, że ktoś jest medialny włodarz, a jakiś włodarz jest niemedialny. I mówię, a to dla, dla zasady roz...
No to ktoś musiał, ktoś musiał te cojones fejmu unieść.
Nie, nie, posłuchaj.
I uniósł to Wojtek Gola.
Nie, po prostu stwierdziłem, że po prostu, a to tak dla przykładu, a to roz... wszystkich. No i zacząłem, tak, no, medialnego, medialnego.
Każdego włodarza. <laughs> Każdego medialnego.
No i zacząłem, i zacząłem od Jóźwiaka.
Okej.
No i wiesz, z falstartem.
Aha, chodziło ci o wszystkich włodarzy.
No wszystkich medialnych włodarzy.
Okay. Czyli Lexy też będziesz chciał bić. I Sławka Peszko.
Nie, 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 z dziewczynami nie walczę, ze Sławkiem, kto wie.
<laughs> Albo Tomka Olejnika, Royal Division.
No dlatego ci mówię, to wszystko szło z tego klucza.
No oczywiście.
I teraz tak, Paweł z falstartem, przyznaję, pozdrawiam Paweł, ale koniec końców stanęło na moim.
No tak. Ale? Ale tak. To prawda.
Pawła z prezesury zdjęli. Royal, <laughs> później Royal Division, gala na dywanie, w pizdu upadło, Olejnik na...
Upadło.
I teraz nie na ten, tylko na że cesarz go na... I, i teraz naturalnie kierunek był wyznaczony na, nie, na, na pas mistrza Śląska, na Bąbla.
Bombla.
A Bąbel, cwaniak, wziął, mówi, ale zaraz, zaraz, tu jest jeszcze inny medialny włodarz, obrócił wszystko, zasłonił kolegę na minę, słynna flaga Japonii została wywieszona, poszedł y, Wojtek Gola.
Okej, no tak. Czyli zas zasłonił się. Zasłonił się. Czyli słynna flaga Japonii została wywieszona.
Y, fakt, że tam barometr wczoraj wypił powietrze, bo y, ze trzy razy wczoraj wiedziałem, że walka jest, walki nie ma, walka jest, walki nie ma.
Wahał się, bo, bo, ci, bo puls skakał, puls skakał.
Tak, na...
To wszystko, wszystko przez zegarek.
no dlatego ci mówię, to zależało od barometru.
Tak, tak.
I teraz tak, y, ja wiem, że się nie chciał przyznać, dlatego chciałem, że tak było, dlatego prosiłem, żeby wziąć ten wariograf. Na wariografie by wszystko wyszło, albo do notariusza pismo, że się jednak nie ostrał, nie? Ale nie, dobra, idziemy dalej. Miało być M M A, nie ma M M A. Miało, mówię to, chociaż nogi zostawmy. Nie, nie ma nóg, jest same ręce. <clears throat> I waga muszę zrobić do stu pięciu. Ja się zgodziłem już na wszystko.
Ej, teraz masz.
Nie, ja potem sto dwanaście. Potem powiedziałem tak, słuchajcie, nie dzwońcie już. Wszystko, co będzie chciał, kurwa, ja akceptuję.
Akceptujesz.
No i tak stanęło. No. Ale wiecie, mam też świadomość, że wiesz, tam się może komuś krzywda stać. Jeżeli się stanie Wojtkowi, to mam nadzieję, że w końcu Bąbel stanie na wysokości zadania i będzie chciał kolegę pomścić.
Pomścić, tak?
Tak.
No dobra, ale był, był temat w ogóle tej walki z, z Boxdelem?
No k***a, jest od paru lat, no.
Ale no teraz, chodźmy teraz, przez te ostatnie dni, które się działy.
No był, no i ten, no i ten wpier...
Bo te dni były...
Wojtka. No przecież jak zwykle, no. No przecież standardowo, no. Kolegę.
Czyli Wojtek yy, Gola jedyny pokazał cojones z włodarzy, tak?
No,
Że, że wyszedł z głową do góry.
koniec końców piętnaście minut przed, przed panelem, bo Bo od wczoraj trzy razy było, że walka jest, walki nie ma. Ja jadę podczas podróży z Częstochowy do Warszawy, się dwa...
I się dowiaduję, że jest!
Nie, dwa razy się zmieniło, dwa razy zawracałem.
Trzy razy zawracałeś!
Nawrotkę robię, mówię, k***a, jestem już koło Raszyna, mówię, może się uda. Dobra, jednak jest, dobra, jedziemy. Ale tam koło Tomaszowa Mazowieckiego nawrotkę robiłem.
Ale za paliwo oddali, za te nawrotki.
Nie, no spokojnie tam.
Dobra, Marcin, ale...
Żona tankowała.
Dobra, Marcin, ale jeśli chodzi o Binia, musimy ten temat poruszyć, no bo...
A po co?
No bo wszyscy, cała Polska wie, że temat na pewno był gdzieś tam negocjowany, żeby ta walka gdzieś tam się zrealizowała.
Ja, ja z nim nie negocjowałem.
No dobra, ale żeby ta walka się gdzieś tam odbyła, dlaczego twoim zdaniem nie ma, nie ma tej walki?
Ja ci powiem dlaczego.
O.
Bo to jest biografia <clears throat> Niegrzeczny żywot Najmana.
To wyżej, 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 wyżej.
Czy wy sobie wyobrażacie, żeby cesarz polskich freak fightów, tak, że cesarz polskich freak fightów, który wydał biografię, ma z takim gównem wychodzić do klatki, który jest przemocowcem, który jest e, domowym ninją, który gnębi swoją rodzinę.
To jest już druga, druga książka? O.
No nie, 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 nie. To jest w ogóle poniżej. On niech się na żulami pod e, Pałacem Kultury. Go z Kanady, teraz sobie robi jakiś content na biało-czerwonych barwach. W ogóle nie wiem, dlaczego ktoś nie, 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 nie może z tym te, tego też ukrócić, bo on sobie po prostu tak naprawdę ryj wyciera e, polskimi barwami.
Polską.
Tak, polskimi barwami. I, i nie może tak być. No i co ja napiszę w dalszej części? Że walczyłem z żulem spod Pałacu Kultury? No nie może tak być. Nie może. To jeszcze z żulem to jeszcze pół biedy, ale nie z, z ninją, który gnębi swoją rodzinę.
No dobra, Marcin, ale to jakby totalnie odsuwasz...
Słuchajcie, tak, tak swoją drogą to mm, na yy, biografia najmana kropka p l, jeżeli chcecie biografię przeczytać, bo już jest dostępna.
O, o proszę bardzo.
Oczywiście, że trochę żałuję, że już ją w tym momencie wydałem, bo po walce z Wojtkiem Golą, bo to będą naprawdę niezłe jaja i to by, to by, to by, to by, to by był naprawdę dobry rozdział, to już będzie w, w kontynuacji.
No, będą, będą.
Natomiast, natomiast na dziś możecie ją dostać na yy, biografia najmana kropka p l.
No dobra, Marcin, a powiedz mi tak szczerze, to tej walki z Biniem nie będzie? Nigdy już?
Ja, ale jakiej walki?
Nie chcesz tego?
Przecież, ale dobra, ale nie, dobra, ale nie, bądźmy poważni.
No nie, ale nie chcesz, nie chcesz? No ja jestem...
Widziałeś, widziałeś ten jego występ ostatni?
Powiedziałem.
No i co, ty, przy, przy tego nie da się nazwać walką, no.
No, no, nie było to porywające widowisko.
No nie była, to no nie, no umówmy się, to nie była, ale to nie była walka, to nie była walka.
Zwłaszcza, że walczył z Tomkiem, który też nie jest zawodnikiem ża- żadnym, nie?
O cichy, to jest zawodnik, zobacz, to jest gościu.
Z nim mógłbyś walczyć, tak, tak.
To, z nim to była walka i to mało tego, sportowa, nie freak fightowa, bo przecież Cichy to jest sportowiec pełną gębą.
<laughs> No, no, oczywiście.
O, to jest walka.
Dziennikarz, sportowiec, polityk.
No. No i to jest walka, to takiej walki szukamy.
O. Ale zobacz, jak odwraca już.
Od razu, zobacz jak się... Jak, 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 no nie no.
Kolejna flaga Japonii. Ale on mnie też wyzywał do walki w oktagonie.
Poważnie?
No kurde. No.
No to teraz się zemściłeś, bo widziałeś? Widziałeś? Widziałeś, co zrobił?
No, flaga Japonii wywieszona. Dobra, a jeśli chodzi...
Walnęło kleksa. Czekaj, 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 spójrz. Czekaj, czekaj, bo chcę zobaczyć, jak kleksa walnęło.
<laughs> Jeśli chodzi jeszcze o, o Wojtka Golę, to jakie ty masz o nim ogólnie zdanie, jako o człowieku? Bo, bo znasz go od lat, bo znasz go od lat.
Ja go prywatnie, nie, ja go, ja go prywatnie lubię, no ale nie da się też jakby no, przejść obok, tego, obok tego, tego całego kontentu, który robi i, i jest naprawdę wdzięcznym tematem, bo no nie znałem innej takiej osoby, która na udowodnienie jakiejś tezy poszłaby do notariusza, żeby jej pismo, nie wiem, że na przykład się osrał albo się nie osrał, nie? Więc jakby no naprawdę wdzięczny temat.
No ale poszedł i udowodnił całej Polsce chyba.
No, yy, jak będę ważył sto pięć, to tak.
Dobra, Marcin, a powiedz mi, jeśli chodzi, bo to też jest ciekawe, że yy, Wojtek Gola, potem ten Boxdel, no ta walka z Boxdelem na pewno byłaby ciekawa, bo to yy, galer, Galeria Jurajska, to słynna, słynne wasze spotkanie, to też się musiało, to, to musiałoby mieć taki finish, nie?
Słuchajcie, ale, ale, ale przecież powiedziałem na początku. Powiedziałem na początku. Powiedziałem na początku. Misja jest prosta.
Włodarze.
Yy, unicestwienie wszystkich yy, medialnych włodarzy, dlatego że ja nie rozumiem, dlaczego to jest jakieś takie... <clears throat> Nie wiem, czy nie, nie wiem, czemu to ma w ogóle służyć, medialny włodarz.
Na piedestale.
Ja, ja tą całą bańkę, tą, te pozory wszystkie chcę po prostu ukrócić.
Czy to są pozoranci?
To są pozoranci, uzurpatorzy. O! Uzurpatorzy. To są wszystkich uzurpatorów medialnych włodarzy czeka ścięcie przez cesarza.
Cesarza. Ale jesteś, yy, Wojtek zarzucił, że jesteś samozwańczym cesarzem i że sam sobie koszulkę, czy nie, czy Ryta, Krzysiek Ryta. Właśnie, jeszcze jedno słowo o Krzyśku, Krzyśku Rycie, bo też tam między wami zawrzało troszeczkę.
Nie, no daj spokój, nie będę, nie, nie będę wypowiadał się na temat, y, wiesz, faceta Murańskiego. Nie interesują mnie ich prywatne relacje, ich prywatne konotacje i wszystko to, co gdzieś tam na zapleczu robili. Mnie to w ogóle nie interesuje.
W szatni, w szatni.
Posz z tym, tym całym dziadostwem.
Dzięki, Marcin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, cześć.